Spider-Man Far From Home zaliczył już swój pierwszy weekend w polskich kinach i reakcja jest niesamowicie pozytywna. Dodatkowo na moment nagrywania tego filmu najnowsze przygody Człowieka Pająka już zebrały ponad pół miliarda dolarów na całym świecie. Zawdzięcza to oczywiście niedawnej premierze Avengers Endgame, jak i wielkiej promocji filmu, który jednocześnie jest epilogiem do ostatnich przygód Avengers i sequelem do Homecoming. Tom Holland i Jake Gyllenhaal dali świetny popis, a dodając do tego Samuel L. Jacksona, dostajemy świetną mieszankę humoru i świata superbohaterów. Jednak dziś nie o tym, ale jeśli chcecie zobaczyć naszą recenzję, to określiliśmy ten film jako musical, który dobrze wpisuje się w brutalny świat superbohaterów. Dziś jednak porozmawiamy o scenach, które zostały nam pokazane po samym filmie i trzeba przyznać, że jest o czym mówić. Jednak przed rozpoczęciem tego odcinka mamy do was małą prośbę. Staramy się tworzyć wam ciekawe filmy, więc bylibyśmy wdzięczni za zostawienie subskrypcji. Was to nic nie kosztuje, a dla nas to wielka motywacja. Dodatkowo ostrzegamy o spoilerach z filmu Spider-Man Far From Home, których tutaj będzie wiele, więc oglądacie na własną odpowiedzialność. Obie sceny, które zostały umieszczone w trakcie bądź po napisach końcowych, pokazują gigantyczną ilość rzeczy, które wpłyną nie tylko na świat samego Spidermana, ale nawet bardziej na całą czwartą fazę M C U. Jednak na chwilę zatrzymajmy się przy samym Spider-Manie, który w tym filmie przeszedł nie małą transformację z dzieciaka, który chce być superbohaterem, do superbohatera, który chciałby być dzieciakiem i prowadzić normalny tryb życia. Niestety jednak patrząc już na poprzednie przygody Człowieka Pająka, nie jest to kompletnie możliwe. Nieważne gdzie się uda, jego życie będzie opierać się na pomocy osobom potrzebującym. Far From Home jego przygody są mocno powiązane z osobą, która niby przybywa z innego wymiaru i nazywa się Mysterio. Oczywiście wszyscy wiemy, że to jawna manipulacja i Mysterio, będąc byłym pracownikiem Starka, chce zająć miejsce Ironmana. Dodatkowo komputerowy ultrakonstrukt psychiki afektywnej, czyli Kupa, e, tak to się nazywa, naprawdę tak to się nazywa, które Stark zaprezentował w filmie Kapitan Ameryka Civil War, był w stu procentach wynalazkiem właśnie Quentina Becka, czyli Mysterio. Stark olał projekt z powodu ogromnego nakładu pieniężnego i złego zastosowania, przez co Beck stracił pracę. Jednak, jak się okazuje, nie tylko on, ponieważ naukowiec, którego widzieliśmy w filmie Iron Man jeden i który przez Obadiah został zmuszony do zbudowania prototypu reaktora łukowego, tak samo później został zwolniony przez Tony'ego. Takich osób jest wiele i to tak naprawdę te kilkanaście osób tworzy samego Mysterio. Quentin Beck jest tylko aktorem, który musi grać tam, gdzie droidy nie potrafią, czyli w relacjach ludzkich, a wszystko pozostałe robią droidy i technologii Kupa. Jezu, <laughs> czemu oni dali taką nazwę? Jednak dlaczego o tym mówimy? W świecie po Avengers Endgame sporo się mówi o tym, kto tak naprawdę powinien zająć miejsce Ironmana jako głównego obrońcę Ziemi. Mysterio chciał być tą osobą i jak się okazuje, jego moc to osoby, które zostały kompletnie olane przez Starka. Grupa osób, która nienawidzi Tony'ego, chce zająć jego miejsce.
Dziwne, nieprawdaż? Jedna ze scen po napisach końcowych, nawet po porażce Mysterio, stawia go ponad samego Spidermana. Więc zacznijmy od tej pierwszej sceny. Po powrocie z wakacji M J i Peter postanowili polatać sobie po Nowym Jorku. Warto dodać, że był to pierwszy raz M J w objęciach Spidermana. Jednak szybko można wywnioskować, że jej się nie spodobało. Oczywiście ona doskonale wie, kim jest Spider-Man, jednak otaczający ich ludzie już nie, choć nie trwało to już tak zbyt długo. Na jednym z telebimów wyświetla się nadzwyczajne breaking newsy, gdzie to reporter oznajmia, że do sieci trafiło bardzo ważne i szokujące nagranie. Ku naszemu zdziwieniu widzimy Mysterio chwilę przed jego porażką, jednak wszystko wygląda kompletnie inaczej niż miało to miejsce w rzeczywistości. Okazuje się, że on albo i jego współpracownicy wykorzystują technologię Kupa, Jezu ta nazwa, i zmieniają obraz wydarzeń tak, aby wszystko wyglądało na winę samego Spidermana. Dodatkowo sam Mysterio chwilę przed urwaniem się filmu mówi, że zrobił wszystko, aby ratować Ziemię i z nieznanych mu przyczyn jego przyjaciel Spider-Man zaatakował go. Film na chwilę urywa się i Mysterio robi coś jeszcze bardziej szokującego, czyli zdradza tożsamość samego Spidermana. Zdjęcie Petera Parkera ukazuje się na ekranie, a sam Spider-Man ma taką samą reakcję, jaką miała jego ciocia pod koniec filmu Homecoming. Oczywiście jest to niesamowicie wielka sprawa dla samego Spidermana i jego przyszłych filmów. Oznacza to, że jego świat pójdzie mocno w ślady komiksów, gdzie jego tożsamość jest wszystkim znana. Tam też toczy on walkę z wieloma przeciwnikami naraz, którzy w większości celują nie w jego osobę, a w jego bliskich. W tym przypadku zagrożona jest M J, która jeszcze przed chwilą latała z nim po Nowym Jorku i oczywiście ciocia May. W tych komiksach mierzy się on ze złoczyńcami znanymi jako Sinister Six i patrząc na scenę po napisach filmu Homecoming, która przedstawia Skorpiona, wygląda na to, że te historie z komiksów będą rzeczywiście przeniesione na ekrany M C U. Jednak z tej sceny można wywnioskować o wiele więcej, ponieważ właśnie podczas niej doszło do jednego z najbardziej szokujących wydarzeń tego filmu, czyli powrót J J Jamesona. I gdyby tego było mało, tak samo jak ponad dekadę temu gra go J K Simmons. W poprzedniej trylogii był on redaktorem naczelnym nowojorskiej gazety i był jedną z tych osób, które próbowały oczernić Spidermana. Jednak w M C U będzie on trochę inną osobą, ponieważ musimy się zaadoptować do dzisiejszych czasów. Kto jeszcze czyta gazety? Wygląda więc na to, że będzie on twarzą strony internetowej, która publikuje filmy o różnej tematyce. I jednym z tych tematów będzie oczywiście Spider-Man. To niesamowite, że M C U zdecydowało się na wprowadzenie jego postaci i to jeszcze granej przez tego samego aktora. Przy Spider-Manie z dwa tysiące drugiego roku J K Simmons zdobył serca wielu fanów, więc zobaczymy, jak wypadnie w innej historii o Człowieku Pająku. Druga scena po napisach według wielu osób jest słabsza niż ta pierwsza, jednak jeśli przeanalizować wszystkie szczegóły, które można z niej wyciągnąć, to zdamy sobie sprawę, że ta scena buduje podstawy do całej czwartej fazy M C U. Zacznijmy od tego, że tak, w tym filmie Nick Fury nie był sobą. Był on grany przez Skrulla, Talosa, którego poznaliśmy w Kapitan Marvel. Co ciekawe, Maria Hill, czyli główna agentka Fury'ego, grana była też przez Skrulla i to żonę tego pierwszego. Akurat tutaj Nic nadzwyczajnego nie ma, ponieważ w ciągu filmu było ogrom momentów, gdzie można było się domyśleć, że coś jest nie tak. W momencie, gdy Mysterio jest przedstawiany Spider-Manowi, Fury w samym filmie mówi, że Beck jest z ziemi, tylko nie z twojej. W trailerze ta scena wygląda inaczej, jednak mówi on twojej, a nie naszej. Plus Maria Hill nazwała Fury'ego Nick, co sam Fury w Kapitan Marvel wyjaśnił, że kompletnie nikt go tak nie nazywa. Jednak ta część nie jest aż tak ważna. Okazuje się, że nasz prawdziwy Fury wysłał Skrulli z jednym bardzo prostym zadaniem. Mieli oni przekazać Spider-Manowi okulary Tony'ego Starka, które są kluczem do całej jego technologii. Jednak zadanie to, jak sami powiedzieli, kompletnie spaprali. Nie powinni byli się mieszać w konflikt z Mysterio, tylko przekazać te jakże ważne okulary. Następnie widzimy samego Fury'ego, który wylegiwuje się na plaży. Wow. I o ironio, ta plaża to tak samo jak wszystko, co się działo z pomocą Mysterio na ziemi, to po prostu iluzja. Jednak nie w tym rzecz. Ważniejsze jest to, gdzie sam Fury się znajduje. Otoczony Skrullami prosi o kapcie i każe wszystkim brać się do roboty. Jednak jeszcze raz, gdzie on jest? Oczywiście w samej scenie nie ma potwierdzenia, tak można się chyba łatwo domyśleć. Wiele osób twierdzi, że jest on na planecie Skrulli, jednak ja uważam kompletnie inaczej. Na początku Fury jest główną osobą tarczy, tarczy, która miała chronić naszą planetę. Swoje zadanie z wieloma problemami, ale wykonał. Jednak teraz, gdy Thanos został pokonany, czekają ich zagrożenia, których już zwykła tarcza nie da rady powstrzymać. Dlatego zamiast się bronić, Fury teraz będzie atakował. I ponownie odwołanie do komiksów, ponieważ w komiksach występuje stacja kosmiczna, która swoim wyglądem przypomina miecz. I to właśnie w niej prawdopodobnie obecnie znajduje się Fury, który przygotowuje się na nowe, potężniejsze niż Thanos zagrożenie. Jednak co miałby atakować tak <clears throat> wielki miecz? W komiksach jest wiele postaci, którzy się zmierzyli z potęgą tej technologii, jednak tylko jeden był tym głównym i mówimy tutaj o Galactusie. Nadal nie wiemy, kto będzie głównym przeciwnikiem Avengersów w czwartej fazie, jednak po tej scenie wiele osób jest na sto procent przekonanych, że będzie nim Galactus. Posiada on niewyobrażalną wiedzę, a jego umiejętności są tak ogromne, że ludzki umysł nie jest w stanie je pojąć. Idealny superzłoczyńca dla naszych superbohaterów, nie uważacie? Tak więc wygląda na to, że Spider-Man spełnił swoje zadanie i zapowiedział czwartą fazę M C U. Jednak więcej na ten temat dowiemy się już za dwa tygodnie, gdzie to podczas Comic-Conu Marvel przedstawi wieloletnie plany na swoje produkcje M C U. Jednak jeszcze na chwilę wracając do Spider-Mana, to mało kto spodziewał się, że to właśnie na dzieciaka z Brooklynu Marvel narzuci tak wielką odpowiedzialność. Jest on teraz następcą Ironmana, jego tożsamość została ujawniona, a Fury buduje gigantyczną stację kosmiczną. O ile to wszystko jest niesamowicie ciekawe, nie da się oprzeć wrażeniu, że po takim konflikcie jak Avengersi mieli z Thanosem, ciężko będzie zbudować coś jeszcze lepszego. Miejmy jednak nadzieję, że to po prostu nasz umysł nie jest w stanie sobie wyobrazić możliwości M C U. Miejmy taką nadzieję. A wiecie, co może wyobrazić nasz umysł, a raczej czego wyobrażać wcale nie musi? Sklep naszego dzisiejszego sponsora oferuje wam ponad dziesięć tysięcy świetnych ubrań wzorowanych uniwersum Gry o Tron, Marvel, D C Universe i wielu, wielu innych. Dodatkowo ostatnio dodali ogromną ilość wzorów ze Spider-Manem, więc każdy może wybrać coś dla siebie. Dodatkowo w opisie znajdziecie kody zniżkowe na większe zakupy i jeszcze raz za wasze wsparcie dziękujemy. Więc to by było na tyle z omówienia scen po napisach z filmu Spider-Man Far From Home. A wy jesteście podekscytowani tym, co szykuje nam Marvel na czwartą fazę M C U? Czy może jednak walka z Thanosem dała wam wszystko, czego potrzebowaliście? Jesteśmy zawsze ciekawi waszych opinii, więc dajcie nam znać w komentarzach. Zapraszamy też do odwiedzenia naszych social mediów, takich jak Facebook, Twitter czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata popkultury. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.